Dzień dobry wszystkim. Jest 26 stycznia, jest poniedziałek. Kończy się nam pierwszy miesiąc 2026 roku, a ja jakby całkiem mało nagrań w tym czasie tutaj podrzuciłam, a spraw się zbiera i zbiera dużo, więc czas nadrabiać, <laughs> a przynajmniej powiedzieć o tym, co jest bardzo, bardzo ważne. To, o czym chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać, to pierwsze kroki. Wiecie, jak to jest, jak dziecko jest małe, to najpierw nie chodzi, potem siedzi, potem się rozgląda i wszystko dojrzewa do tego, żeby zacząć chodzić. No ale kiedyś trzeba postawić ten pierwszy krok, bo jak się tego pierwszego kroku nie postawi, no to nic z tego dalej nie będzie. Podobno każda droga zaczyna się od pierwszego kroku. Dokładnie tak samo jest w terapii. Nawet nie podobno pierwsza droga zaczyna się od pierwszego kroku, tylko na 100 000% tak jest. Kiedyś trzeba zacząć. No ja dzisiaj dokładnie chciałabym z Wami porozmawiać o tym, od czego zaczynamy w terapii i to na każdym etapie. Czasem tak jest, że te początki trzeba odpalić kilka razy, bo coś nie wychodzi. Okej. Wielokrotnie o tym mówiłam, że taką najpowszechniejszą dla mnie sytuacją w mojej pracy jest sytuacja, kiedy przychodzi do mnie rodzic i opowiada o zachowaniach problemowych swojego dziecka. Tak, czyli mówi, że nie wiem, że gryzie, że rzuca, że pluje, że płacze, że nie wiem, macha czymś, czy cokolwiek innego robi. Myślę, że wszyscy, którzy są na grupach rodzinocentrycznych, już to wiedzą, ale może nigdy dość przypominania, a na pewno nie wiedzą to ci, którzy <laughs> najpierw trafią tutaj na kanał, na YouTube. Droga terapeutyczna nie zaczyna się od rozmawiania o zachowaniach. Wiecie, zachowania problemowe to jest najczęściej skutek braku pewnych umiejętności. Tak? Skutek tego, że dziecko nie umie na przykład komunikować się, że dziecko nie umie podejmować celowych aktywności w czasie wolnym, albo że dziecko ma bardzo dużo czasu pozostawionego na autostymulację, o tym też mówiliśmy już wielokrotnie, albo na dziecko oddziałują jakieś sytuacje frustrujące, albo przede wszystkim na pewno zawsze nie ma ono autokontroli i dlatego pojawiają nam się zachowania trudne, tak? Czyli nie zostało nauczone, mówiąc takim naszym językiem niezwykłego wychowania, nie zostało nauczone spokojnego zachowania. Więc kluczem do tego, żeby przejąć kontrolę nad jakąkolwiek sytuacją, w której jest trudno, nie jest zastanowienie się, co zrobić i jak pojawia się trudne zachowanie, tylko kluczem do tej sytuacji, tym pierwszym krokiem, tym najważniejszym pierwszym krokiem musi być coś zupełnie innego, czyli zastanowienie się, jak nauczyć tych umiejętności, których brakuje, po to, żeby zachowanie mogło się zmniejszać. I ja chciałabym Państwu określić trzy takie podstawowe kroki, bez których jakby nie możemy myśleć o tym, żeby pójść dalej, tak? Czyli jakby jeżeli ten fundament, te pierwsze trzy kroki nie zostaną postawione, to żadnej dalej drogi nie będzie. My musimy zdecydowanie zawsze zaczynać dokładnie od tego samego. I te trzy pierwsze kroki to jest przede wszystkim pierwszy i najważniejszy. Tak? To nasze <laughs> dziecko, czy używając, no jakby tłumacząc tą metaforę, wy i wasza nauka do tego, żeby niezwykle wychowywać, musi się zacząć od tego, że ustalamy wzmocnienia. Proszę Państwa, bez wzmocnień nic nie będzie. Bez wzmocnień terapeuta behawioralny, ale bez wzmocnień też rodzic. Są jak chirurg bez skalpela. I nie da się jakby efektywnie uczyć, jeżeli nie mamy ustalonego systemu nagradzania, tak? Systemu wzmocnień. Dlaczego to takie ważne? No bo kluczem do wszystkiego naprawdę musi być to, żeby stworzyć dziecku motywację do tego, żeby ono chciało się uczyć. To jest najważniejsze. Motywacja do tego, żeby się chciało uczyć, a motywacja, żebyśmy mogli stworzyć motywację, musimy mieć wzmocnienia. To dlatego ilekroć jakiś rodzic pojawia się na grupie i zadaje jakiekolwiek pytanie, to mówimy, proszę zacząć od webinaru o wzmocnieniach. Bez tego nie ma nic dalej. Tak? Czyli zaczynamy od ustalenia systemu wzmocnień, od Przygotowania ich sobie całkiem zwyczajnie. Przygotowania w pudełku, może wycofania z codziennego życia, po to, żebyśmy mogli je wykorzystać w pracy. I to jest krok pierwszy i absolutnie najważniejszy. Krok drugi, o którym też wiele razy już mówiliśmy u nas na różnego rodzaju spotkaniach, czy tutaj w spotkaniu na YouTube przy kawie, czy na webinarach, czy na jakichkolwiek rozmowach pod, nie wiem, postami, pod pytaniami, wiele, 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 wiele razy. Po prostu zacznij pracować. Tak brzmi ten drugi krok. Po prostu zacznij pracować. Usiądź z dzieckiem na dywanie albo przy stole. Jeżeli ono nie chce przyjść, to po prostu wyjmij wzmocnienia i zaczekaj. Może poczęstuj się tym czymś dobrym, może zacznij sobie oglądać ulubioną bajkę dziecka. Ono samo przyjdzie do stolika. To niezależnie od wieku, także wtedy, kiedy będzie dorosłym. Dlaczego? No bo to jest siła wzmocnień. Kochamy wzmocnienia, <laughs> dlatego są one wzmocnieniami. Więc jeżeli podejmujesz decyzję, że chcesz ten kolejny krok postawić, to weź ze sobą wzmocnienia, usiądź przy stoliku i zobacz, co się wydarzy. A jak dziecko przyjdzie, to może najpierw go poczęstuj, ale za chwilę poproś o to, żeby usiadło, za chwilę wydaj pierwsze polecenie, drugie, dziesiąte. I traktuj wzmocnienia, i o tym też już nie raz i nie 10 mówiliśmy tutaj przy kawie. Traktuj wzmocnienia jak magiczny eliksir, którym podlewasz każdą jedną umiejętność. Ładnie usiadł, ładnie popatrzył, ładnie wykonał. Super. Super. Teraz idźcie dalej. Jest potrzebny jeszcze trzeci pierwszy krok. Właściwie to te trzy pierwsze wykonuje się nieomalże równocześnie. Wprowadź pewne fundamentalne zmiany, właściwie to nawet dwie zmiany w Twoim systemie komunikowania się z dzieckiem. Po pierwsze, weź odpowiedzialność za swoje słowa. Jeżeli wydajesz polecenie, to wyegzekwuj wykonanie. To taka zupełnie oczywista kompetencja rodzicielska. To też zupełnie oczywista kompetencja terapeutyczna.
Tak? To takie strasznie ważne, żeby uczyć dziecko, że jeżeli wydajemy jakieś polecenie, na przykład podaj misia, a dziecko tego nie wykonuje, to my mu w tym pomożemy. My mu w tym po prostu pomożemy, sięgając po misia jego ręką, wskazując na misia palcem, rzadziej powtarzając polecenie. Natomiast to powtarzanie poleceń, no to jest taka choroba, <laughs> która często utrudnia postawienie efektywne tego trzeciego kroku, tak? Jakby wielu rodziców w sytuacji, jeżeli dziecko nie wykonuje, zaczyna po prostu gwałtownie, głośniej powtarzać polecenie, tak jakby wtedy, kiedy <laughs> dziecko usłyszy więcej razy coś, czego nie umie, mogło to wykonać. Nie, od tego nie wykona. Wykona od tego, że my mu pokażemy, jak daną rzecz wykonać. I to jest jedna z tych rzeczy, którą musimy zrobić w obrębie naszej zmiany w języku. Jeżeli słyszycie bimbanie, to jest mój zegar, który też nam będzie czasem towarzyszył przy kawie. Mam nadzieję, że wybijając mniej <laughs> godzin niż te 12, które teraz wybił, bo bardzo się dzisiaj późno wzięłam za picie tej kolejnej kawy. Ale lepiej późno niż wcale. Wróćmy. Pierwsza część trzeciego kroku, czyli odpowiedzialności za język, to egzekwowanie tego, o co prosimy. Druga część, i to jest chyba najważniejszy nawyk, jaki w kontekście trudnych zachowań rodzic musi u siebie wypracować od pierwszego momentu, to przestać mówić dziecku, czego ma nie robić, a w zamian zacząć mówić mu, co ma robić. Czyli zamiast w kontekście zachowań trudnych nie bij, nie biegaj, nie uciekaj, wydać polecenie: usiądź tu, połóż spokojnie ręce, opuść ręce, nie wiem, załóż spodnie, albo podaj jakikolwiek leżący przed tobą przedmiot, znaczy w sensie możemy położyć przed dzieckiem przedmiot i powiedzieć podaj, a jeżeli ono to zrobi, to my już mamy podstawę do wzmocnienia. I w ten sposób dokładnie wywołuje się tą przeciwwagę, o której ja już wiele razy mówiłam. Tak? Czyli jakby zaczynamy powoli, powoli równoważyć trudne zachowania tak zwanymi zachowaniami adaptacyjnymi, czyli takimi, które są pożądane, aprobowane i na bazie których będziemy budować kolejne umiejętności. Czyli jeszcze raz trzy kroki. Ustal wzmocnienia, Krok drugi, zacznij pracę. Krok trzeci, pracę, uczenie, wychowanie. I krok trzeci, zmień swój język. Weź odpowiedzialność za swoje słowa, czyli egzekwuj to, co powiesz i przestań mówić, czego dziecko ma nie robić, a zacznij mówić to, co ma robić. No i zacznij wzmacniać wtedy, kiedy wykona. <laughs> Ja wiem, że często, gdy mówię to rodzicom, to słyszę, ale co ja mam jednak zrobić wtedy, kiedy będzie gryzł? Oczywiście te trzy pierwsze kroki, one absolutnie nie spowodują, że z minuty na minutę, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, zachowania trudne spadną. Ale te trzy pierwsze kroki pozwolą nam dojść do tego, że zachowania spadną. Pozwolą nam zacząć stąpać tą drogą we właściwym kierunku. Więc na początek co zrobić wtedy, kiedy źle się zachowuje? To, co dotychczas, z tą poprawką, że nie mówić nie gryź, nie bij, nie pluj, czy cokolwiek innego, tylko mówić usiądź, podaj, wstań, wyrzuć papierek. I to może zrobić bardzo dużą różnicę. A wszyscy ci, którzy już dłużej idą drogą niezwykłego wychowania, wiedzą, że to robi różnicę. <laughs> A więc cóż, tym, którzy zaczynają, życzymy pięknych pierwszych kroków. Chwalcie się, co się wam udało po ich pokonaniu, a potem będziemy stawiać razem kolejne. No i dzięki temu pewnie jutro będzie lepsze niż dziś, a pojutrze będzie lepsze niż jutro. I tego wam wszystkim życzę i sobie oczywiście też. Dobrego dnia.